Witam, ja jestem Demon2820 i zapraszam was na nasz
A ja Matador Ben. Trzeci odcinek z naszej serii Let's Play Terraria. W tym odcinku, jak już zapowiadaliśmy ostatnio,
będziemy
dokładnie zwiedzać
Corruption. No, Corruption, tak.
no, Corruption. Znaczy
Bo chcieliśmy bo teraz zrobiliśmy dynamit i chcieliśmy
A, utknąłem! Już nie. No.
Shadow Orba rozwalić.
Oczywiście.
Shadow Orba, no.
No.
Jest noc, no, noc znowu, ja nie mogę. Hop.
Proszę bardzo, pierwszy sposób. A! Trzeba uważać na zombiaki.
Zombie, zombie. Na razie Matador będzie trochę nieobecny, dlatego bo ja będę rozmawiał.
Tak typowo, można by powiedzieć, nie? Nie wiem, czy będzie mnie tam słychać, ale...
Tak, dobra. To my idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Chciałem iść do tego, kurczę. Chciałem zrobić chatę. Ale noc jest, kurczę, zepsuło to wszystkie. Zepsuło to moje plany. Głupi zombiak. Gin, zombiaku. Użyję bumeranga. Gin. Ja! A, z góry! Dwóch na jednego to banda łysego.
Mój tekst.
<laughs> A, wiedziałem, wykorzystałem go. Czy. <gasps> Falling Star! Jej, Falling Star! Się czuję tak męsko, jak zrobiłem tego Falling Stara. Mam teraz ich 7, jestem szczęśliwy, jak nie wiem co. Teraz mogę naprawdę... Nie, pójdę w prawo i poszukamy tych... Kurczę. Jak się nazywa? Tych Falling Starów, bo chcę powiększyć manę na 1, na 20 many albo na 10. Nie pamiętam, jakoś to powiększę to. To teraz głupie to, że w Terrarii zmniejszyli, znaczy usunęli to, że te pochodnie jak pod wodą jesteś, to one raczej nie świecą, bo kiedyś świeciła, a teraz już nie świecą, to jest właśnie wkurzające trochę, bo możesz łatwo zginąć. Pamiętam to miejsce. Stone block, jej. O kurczę. Oj, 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 oj. Kubi.
Losowo. Ja nie mogę.
Nie, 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 nie. Uff. Blisko od śmierci. Nie, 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 nie. Idź, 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 idź. Akysz, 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 akysz. Nie chcę ciebie, nie chcę ciebie. Dobra, mamy Knife All Potions. Kurczę. Dart Trap. Die Bloom. Glow Stick. Rocket Charm. Ja nie mogę, ale fuks.
Co spadł ci Falling Star?
No, jest mi feeling, staro, tak, tak, tak nade mną, tak od razu.
Widziałem.
Głupie. Może lensa zdobędę.
Co?
A, <laughs> przez dziurę dajemy. Może lensa znajdę. Kurczę. Tej, kolejne, kolejne, kolejne. Głupi to zawsze ma szczęście.
Lecę.
Jej, Falling Star.
Lecę do życie.
Fallen. O kurczę, kurczę, kurczę.
Wszystko pieniądze przyjmie.
4 minuty.
4 minuty.
No spoko, jeszcze 2 minuty.
No nie, to, no, bo to tak do 7 minut, bo dokładnie Corruption nosisz.
No właśnie chciałem zwiedzić Corruption, ale właśnie nie, bo zmieniłem zdanie, bo chciałem iść w prawo. W jakimś innym odcinku zwiedzimy Corruption, bo na razie nie chce mi się.
Następny.
Scen. <gasps> Kuferek! Co tu mamy? Spears.
Jaki spell?
8 mils.
O Jezus, ten słaby.
Wiem, ja go wtedy śmiałem.
Bo ty mi tylko go wygnomiłeś.
Shuriken. Granger Spear. Nie, nie chce mi się tego ogólnie brać. Tylko ekwipunek sobie zaśmiecę. A, szybko, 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 szybko. Jak mi tutaj wpadniesz, to wiedziałem, wiedziałem. Kurczę. Panie zombie. To jest skrzynka kolejna.
Tak?
Nie zobaczyłem. Ale tak zombie tej. O, giń.
Ha, nie wpuszczę się tutaj. Ale ten coś tam, coś tam wpadł mi. Ej, mam tego twojego. To co ty zdobyłeś, Matador?
Co?
Tato, ty zdobyłeś. Ej, mam laser point 50 i 50. A nie, nie mogę wziąć. Aha, mam 80. Sorry, że mam Iron Bara. To sobie wyrzucę.
Jezu.
I
O nie, to dobra. Ja jak na razie przerwę, bo tą powtórkę muszę po prostu zobaczyć.
to se.
Dobra? Jestem ponownie. Uuu, czas.
Czas, czas, czas leci? O kurczę, 6 minut.
No.
Dobra.
Walka z zombiakami i będzie koniec. Będziemy kończyć.
No, chcę dojść do końca. Do końca mapy.
No to...
Falling Star, Falling Star, Falling Star. Jezu, 2. Nie, żeby za chwilę mi nie znikły. Kurczę, śpieszyć się.
O, pustynia, twoja ulubiona.
No, dzięki. No.
No, ue, trzeci był, o ci znikł.
Ja nie... A ile mam? 12.
Semanę rób.
Mana Crystal, jej. To zmienię sobie, kurczę, na butle, butle, butle. Mushrooma sobie walam, bo nie chcę.
A to se walnij już tą gwiazdę many. Ale grzyb.
Jej. Jak widzicie, mam 20 many.
No.
Przy połączeniu 10 Falling Star, które spadają w nocy, może ci się trafić taka jedna mana crystal. Jak porównę do Life Crystala, tylko mana crystal. To on dodaje 20 many.
Dzięki której później można będzie robić magiczne bronie.
O, to są te.
O, dżungla... O. To zwiedzimy ją w następnym odcinku, ponieważ już jest 8 minut, a miejsce...
Dżungla. Nie, nie. Albo... No, nie będzie wam psuć niespodzianki, więc komentujcie, oceniajcie.
Subskrybujcie. Na razie.